Koszykarze UKS-u Alby Chorzów pewnie zwyciężyli z drużyną Gimbasketu Wrocław 82-43. Chorzowianie zmierzyli się z drużyną z ostatniego miejsca w tabeli, więc wszyscy liczyli na pewną wygraną. Spotkanie było doskonałą okazją, by dać odpocząć liderom zespołu przed następnym meczem, a dać szansę zaprezentować się graczom rezerwowym.
Swoje cele jakby zrealizowałem, bo oszczędzaliśmy na mecz z Kłodzkiem, dla nas najistotniejszy, pierwszą piątkę, także praktycznie ci gracze pierwszopiątkowie grali 10 minut, no i być może stąd ten wynik nie jest taki do końca przekonywujący.
W ataku wychodziły zagrywki, jak chcieliśmy, dużo graliśmy piłką, bo czasami rzadko to wychodziło. Mieliśmy czyste pozycje, rzucaliśmy, trafialiśmy, zbieraliśmy, walczyliśmy na koszach.
Mimo wysokiego zwycięstwa z każdego spotkania należy wyciągać wnioski.
Troszeczkę cały czas kuleje w moim odczuciu gra w obronie, no bo jednak tak mówię, to są jednak młodzi chłopcy z Wrocławia, głównie juniorzy i tutaj jednak, o ile moglibyśmy my nie trafiać, nawet jak mamy zawodników drugiego planu, powiedzmy, którzy grają więcej, to jednak w obronie powinniśmy mniej stracić punktów.
Mi się wydaje, że zawodnicy trochę się rozluźnili, bo wiedzieli, że rywal jest trochę słabszy i zamiast poćwiczyć niektóre elementy, to oni po prostu sobie odpuścili, no i dlatego było słabiej, niż chcieliśmy.
Alba w tym sezonie postawiła sobie jasny cel.
Trzeba z każdym wygrywać, po to walczymy, nie? Żeby awansować. Więc nawet, że chłopacy byli młodzi, walczyli, ale dla nas też jest cenne zwycięstwo, bo zawsze mamy jakieś punkty.
Wcześniej mówiłem przed sezonem, że nas interesuje awans i o ten awans będziemy grali.
Kolejny mecz Alba zagra 25 stycznia, kiedy to zmierzy się na wyjeździe z Doralem Nysą Kłodzko.